Odżywki i suplementy, czyli większa dawka mocy dla zaawansowanych duchowo.
Asperges na samym początku mszy świętej, czyli pokropienie wodą święconą, ma nam przypomnieć nasz chrzest. Tylko jest jeden problem. Nikt z nas nie pamięta naszego chrztu, nie? Bo byliśmy za mali. Ale bardziej chodzi o znaczenie chrztu w naszym życiu. Jakie jest znaczenie chrztu w naszym życiu i jak to jest z tą sceną, którą mamy tutaj nad chrzcielnicą, bo to dzisiaj ją opisywaliśmy, Pan Jezus przyjmuje chrzest. To za chwilkę do tego dojdziemy, spróbujemy się dowiedzieć trochę ze Słowa Bożego, jaki chrzest ma znaczenie. Czy w ogóle jeszcze ma znaczenie chrzest dzisiaj? Czy coś ma jakiś wpływ na nasze życie? Czy to tylko była impreza, z której nic nie pamiętamy? Pierwszy wniosek z odwiedzin kolędowych tegorocznych. Spotykamy się z wami, zapraszacie nas do swoich domów, często siedzimy, pogadamy na różne tematy, między innymi właśnie też o takie Boże tematy. I słuchajcie, mam takie wrażenie, znaczy często się spotykam, dzielicie się takim wnioskiem ze swojego życia. Pytam często, no, czym tam się zajmujecie, gdzie pracujecie, no i opowiadacie. I słuchajcie, ludzie, którzy pracują z innymi ludźmi, zwłaszcza takie zawody, że nie, nie siedzisz przy maszynie i coś tam robisz, ale codziennie spotykasz się z jakimiś nowymi ludźmi. Na przykład jesteś urzędnikiem i codziennie masz jakichś petentów. I często słyszę taki głos. Proszę księdza, ale wie ksiądz co? Ludzie są dzisiaj tragiczni. Mówię, no tak złośliwi, tak nerwowi, nie? Tacy toksyczni. Mówi, no jest coraz gorzej. W tych naszych relacjach międzyludzkich jest coraz gorzej. Mówi, czasami o dziesięć centymetrów między po prostu no, na noże będą szli. Mówi, większość z tych problemów spokojnie można byłoby rozwiązać, gdyby było choć trochę dobrej woli z jednej i z drugiej strony. Dogadamy się, nawet nie trzeba iść do jakiegoś urzędu, sądu. To czasami w rodzinie. Mówi, jak się chwycą i nie popuszczą. Mówi, o pierdoły, o głupoty. Mówi, jak czasami po całym dniu takich spotkań z takimi ludźmi, mówi, księże, to, to człowiek przestaje wierzyć w tą ludzkość, nie? Że na tym świecie będzie lepiej. Tylko widzi coś takiego. I słuchajcie, no myślę, że jako ludzkość generalnie to się rozwijamy, tak? Tam technologicznie i tak dalej. No ale jako człowiek dla człowieka to już mam wątpliwości. My nie jesteśmy w stanie ocenić całego świata oczywiście, ale możemy oceniać przez pryzmat tutaj naszego <laughs> kontekstu, regionu, kraju i widzimy, jakie są te relacje między nami. I często ludzie mówią, kiedyś ludzie byli dla siebie milsi.
Powiem wam, skąd się to bierze. A raczej Słowo Boże dzisiaj, co Jezus by na ten temat powiedział. Pan Jezus nam powiedział, że każdy z nas jest, każdy człowiek, obojętnie czy ochrzczony, czy nieochrzczony, ale każdy człowiek jest na wzór i podobieństwo Pana Boga stworzony. Czyli jesteśmy Jego odbiciem w tym świecie. I teraz sobie wyobraź, że jeżeli jesteś odbiciem, jesteś lusterkiem, jesteś zwierciadłem. Moje i twoje serce to jest takie zwierciadło, które ma odbijać blask Boga w tym świecie. I teraz jest jeden problem, bo każdy z nas rodzi się i jest egoistą. Każdy z nas rodzi się jako egoista. Nazywamy to stanem pierworodnym, tak? Grzechem pierworodnym, stan pierworodny, czyli to jest to, tacy jesteśmy. Jeżeli jesteś małym dzieckiem, małe dziecko go nie interesuje nic innego, tylko jemu ma być dobrze, tak? Każdy z nas taki był. Mały egoista. Ludzie się darł, krzyczał, płakał, byle żeby go nakarmić, przewinąć i być okej. No tak wszyscy to przerabialiśmy. I to jest taki stan, w którym się rodzimy. Tylko wielu z nas w ogóle z tego nie wyrasta. Rośniemy, ale dalej jesteśmy egoistami, tylko bardziej wyrafinowanymi. I wi- większość grzechu, większość zła na tym świecie właśnie bierze się z tego. Z tej zmazy grzechu pierworodnego, który ciągle w nas jest. I to lusterko, którym jesteśmy, ono przez ten egoizm, przez to zło jest całe brudne i nie odbija Boga. Odbija bardzo mało tego światła. I wszyscy tacy jesteśmy. Obojętnie chrześcijanie, niechrześcijanie i tak dalej. Każdy z nas się taki rodzi, przychodzi na ten świat. Mało tego, ten świat jeszcze jest uszkodzony, tak? On nie jest idealny. Poprzednie pokolenia swoim grzesznym życiem, tak, złem, które zrobili, no uszkodzili ten świat, więc my nie przychodzimy do idealnego świata. Nawet jak chcesz być taki piękny, fajny, miły, to ten świat cię uszkodzi. I wielu ludzi ma uszkodzone lusterka, ma popękane serca i nie potrafią odbijać światła Bożego. I słuchajcie, w takim świecie przychodzi nam żyć. I Bóg to widzi. Widzi, że ciężko jest nam uchwycić to Jego światło. A co to jest to Jego światło? To jest Jego duch. Miłości, sprawiedliwości, prawdy, wrażliwości, uczciwości. Te wszystkie fajne rzeczy, za którymi tak bardzo tęsknimy i tak byśmy bardzo je chcieli. To są odbicia Boże. To jest Boże działanie w tym świecie i w człowieku. I teraz Bóg widzi, że nie potrafimy tego odbić, bo mamy zabrudzone te lusterka, więc Przychodzi sam. Nie musimy łapać już tego światła z góry, tak. Ale przychodzi i staje się, tak jak tutaj mamy w tej szopce, światłość ze światłości przychodzi na ziemię, żeby rozświetlić nasze ciemności, naszej toksyczności, złośliwości, zawiści, grzechu, zła i tak dalej, egoizmu. Po to przychodzi Chrystus. I teraz tak, On jest światłością i zobaczcie, wszyscy, którzy dookoła Niego byli, którzy się otworzyli na tą światłość, na to, co przekazywał, na dobrą nowinę, a miłość Bożą, tak, którą był, okazało się, że ich życie się zmieniało. I mało tego, On ich wysyłał i dzięki nim działał dalej, tak? Życie innych ludzi się zmieniało. Bo apostołowie byli Jego odbiciem, Jego ducha dostali i przekazywali go dalej. I wielu ludzi na tym skorzystało. Oczywiście byli tacy, co nie chcieli z tego skorzystać, no nic na siłę. I teraz, co Jezus robi, żeby to dzieło było kontynuowane, żeby mógł dalej oświecać ludzi siedzących w ciemnościach grzechu, toksyczności i tak dalej? No daje nam chrzest święty. Przez chrzest święty każdy z nas został obmyty. Czyli to lusterko, to zwierciadło, w którym jesteśmy, było wypucowane. Piękne, przeźroczyste, najlepiej odbijające. I to jest nasze wybranie. To nas Bóg wybrał i uczynił nas swoim lusterkiem. Możesz odbijać Jego światło. Możesz dawać światło innym. Pozdrawiam tych, którym właśnie teraz świeci w oczy. Popatrzcie. I to jest chrzest. To jest to wybranie i bycie lusterkiem Bożym. Oczywiście przez nasze głupie rzeczy, które wyprawiamy w naszym życiu, czasami sobie to lusterko stukniemy. Często brud tego świata, tak, nasza codzienność taka harda, twarda, potrafi zakurzyć nam to serce, zakurzyć to zwierciadło, no i to światło zaczyna się rozpraszać. I nie za, nie za bardzo działamy, tak? Dlatego mamy sakrament pokuty i pojednania. Dlatego przychodzisz, Jezus robi tak. Ha! I już błyszczysz dalej. Możesz iść i znowu to światło przekazywać. Sam z niego korzystasz, ale inni też. I teraz tak to działa, znaczy powinno tak działać. Dlatego patrzcie, przychodzimy dzisiaj, znaczy co niedzielę przychodzimy, tak, do Chrystusa, żeby dawał nam swoje światło, żeby dawał nam swojego ducha. Duch Święty zstępuje na nas. Tak jak dzisiaj słyszeliśmy, Jezus przyjmuje chrzest i Ojciec z nieba mówi, to jest mój Syn umiłowany. I Duch Święty zstępuje, go napełnia, ta Boża światłość, tak? I teraz o każdym z nas przy naszym chrzcie Bóg tak samo mówi. To jest mój syn umiłowany, to jest moja córka umiłowana. Mam w nim upodobanie, bo to jest moje lustereczko, które będzie odbijać mój blask i rozświetlać ciemności tego świata. I to jest nasze zadanie.
To już wiemy, jakie jest nasze zadanie i co chrzest w nas zaczął. I teraz małe problemy, jakie mamy z tym. Pierwsza rzecz. Czasami ludzie mówią tak, no że księdza, tak człowiek się stara i tak dalej, ale ci ludzie tacy źli, to, to już w ogóle ręce opadają, nie? Nic się nie chce robić. W ogóle, czy w ogóle jest warto, po co w ogóle szarpać się o ten świat? Nie lepiej gdzieś się tam zamknąć w jakiejś chatce w górach i nie mieć w ogóle do czynienia z ludźmi, bo są wredni? Oczywiście są ludzie, którzy nie są Bożym zwierciadłem, którzy te zwierciadła mają totalnie tak ciemne, że są jak ciemna dziura, która pochłania każdą ilość światła. Możesz być dla nich fajny. Oni zassają całe dobro i nic ci nie oddadzą. Mało ci jeszcze przy, przywalą. I są tacy ludzie na tym świecie. No cóż, nie zmienisz ich, jeśli nie będą chcieli. Ale to nie my mamy zbawiać świat. Mamy taki kompleks Zbawiciela, nie? Żebyśmy chcieli naprawić świat, zbawić go i tak dalej. I spotykasz się ze ścianą ludzkiej grzeszności, toksyczności, nienawiści, zawiści. Nie? Włączysz sobie telewizor, to już masz taką ścianę jedną albo drugą, obojętnie, których telewizję oglądasz. I teraz ty mówisz, no to, to co ja mogę zrobić? Ty to zostaw. Pan Jezus zbawił świat. Bóg sobie poradzi z ludzką grzesznością, toksycznością, zawiścią, ciemnością. Bóg sobie z tym radzi. To jest Jego broszka. Ty masz być tylko światłem. Ty masz być lusterkiem, które odbija Jego światło. A kto będzie chciał, to z tego skorzysta. Też to przechwyci. I to jest nasze zadanie. I jeżeli brakuje ci siły do tego, to znaczy, że masz mało Ducha Bożego. To jest jedna z takich pokus, że próbujemy świecić swoim światłem. Próbujemy być fajni, mili i w ogóle tacy dla ludzi. No i się wyczerpaliśmy. Nie? I człowiek się frustruje, bo ja tyle dobra dałem, a ten świat mi nic nie oddał. Nie? Ty nie masz rozdawać swojego światła, bo twoje się skończy, moje też się skończy. My jesteśmy skończonymi ludźmi, tak? Ograniczonymi. Nasze serce się wyczerpie kiedyś. Dlatego przychodzisz do Chrystusa, ładujesz bateryjki, tak? Jego światło masz odbijać. Dlatego ja też, ja nie przelewam wam swoich mądrości z tej ambony, tylko czytam Jego słowo, tak? Zanurzam się w tym świetle, spróbuję je przetrawić i odbić w waszą stronę. Mam nadzieję, że wam dzisiaj trochę świeci. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy pracowali z Chrystusem nad sobą. Żebyśmy ciągle tłukli ten nasz egoizm, zmniejszali go, żeby te nasze zwierciadła były przejrzyste. Żebyśmy byli tymi, którzy rozpraszają ciemności tego świata.
Bo do tego nas Chrystus zachęca, to no, taką drogę nam pokazał i taką drogą chce z nami iść. I na koniec warto posłuchać tego, co Bóg mówi właśnie o Jezusie, jako światłości świata i o tych wszystkich, którzy są ochrzczeni, którzy chcą iść tą drogą. Czyli o nas. Posłuchajcie, co przez słowa proroka Izajasza. Jacy mamy być? Jak mamy to robić z Chrystusem? Mówi tak. To mówi Pan. Oto mój sługa, moja służebnica, którego podtrzymuję. Ja podtrzymuję ciebie. Wybrany, wybrana mój, w których mam upodobanie. Sprawiłem, że duch mój na nich spoczął, bo na Chrzcie Świętym Duch Święty spoczął na nas. Oni przyniosą narodom prawo, moje prawo. Oni będą nimi żyć. Ludzie będą to widzieć. Czy będą chcieli z tego skorzystać? Nie wiem. Ale będą wiedzieli, jakie jest Boże prawo. Jak żyją ludzie, którzy idą za Bogiem. Nie będą wołać, ni podnosić głosu. Nie dadzą słyszeć krzyku swego na dworze. To jest ważne wskazanie, bo my czasami chcielibyśmy wszystkich zrobić katolikami i muszą robić tak jak my. Chcielibyśmy im to narzucić. W Polsce mamy takie ciągotki. Wszyscy muszą być tacy jak my i koniec. No nie. Nie, nie będzie podnosił głosu. Ewangelii nie głosisz drżą, drąc się po ludziach. Albo tłukąc ich tą Ewangelią po głowie, że czemu jeszcze tak nie żyjesz, nie? No nie da rady. Tak Ewangelii nie przekażesz. Ewangelia nie jest narzucana, ona musi wejść od środka. Dlatego tutaj podpowiada Pan Bóg, jacy mamy być. Że ktoś, kto jest lusterkiem, nie złamie trzciny nadłamanej, nie zagasi ledwo tlącego się knotka. Czyli masz być subtelny, masz być wrażliwy. Ewangelię się subtelnie przekazuje, żeby dotrzeć do czyjegoś serca. Ty nie masz być takim, wiecie, rażącym, walącym po oczach wszystkich, tylko światłem, które oświeca i rozświetla ciemność. On rzeczywiście, my rzeczywiście przyniesiecie prawo. Nie zniechęci się, ani się nie załamie. Aż utrwali prawo Boże na ziemi, a jego pouczenia wyczekują wyspy. Jeżeli Bóg z tobą działa, to nie zniechęcisz się, nie załamiesz się. Jeżeli zaczynasz się załamywać, zniechęcać, to znaczy, że działasz we własnym imieniu, a to nie tak ma działać. Wtedy proś Boga, hymn do Ducha Świętego, otwórz skarbczyk i śpiewaj sobie hymn do Ducha Świętego, cytuj go sobie w myślach i przywołuj, niech Boża światłość przenika twoje serce, żebyś to ją odbijał. I na samym końcu Bóg mówi tak: ja, Pan, powołałem cię do tego, słusznie, ująłem cię za rękę i ja cię ukształtowałem. Musimy pracować, żeby Bóg nas kształtował.
Ustanowiłem Cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył oczy niewidomym, abyś z zamknięcia wypuścił jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemnościach. To jest wszystko nasze zadanie. Zobaczcie, jest mnóstwo ludzi siedzących w ciemnościach nienawiści, toksyczności, uprzedzeń. My mamy rozświetlać im ten świat. Może się kapną, że źle robią. Ale czy tak będzie, to nie wiem. Naszym zadaniem jest świecić i rozświetlać. My wtedy jesteśmy w świetle i ci, którzy są dookoła nas i chcą z tego skorzystać, przyjdą do Bożego światła. Może nie dzisiaj, może nie jutro, ale za jakiś czas gdzieś zrozumieją, że coś źle robią. I wtedy zobaczą Ciebie i to światło, które Ty odbijasz, czyli Boże. Tego wam i sobie życzę, bycia dobrymi zwierciadłami Bożymi. A jeśli myślicie, że jesteś taki mały i nic nie zmienisz, to przypomnijcie sobie sytuację, kiedy ktoś z zegarka to szkiełko odbijał światło w wasze oczy. Nie? Czasami wystarczy jedno malutkie szkiełko, jedno małe zwierciadełko i wszyscy na nie zwrócą uwagę. Tacy mamy być. Amen.